Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek tam, gdzie otwieramy 12 okienko w kalendarzu adwentowym. No i jak widzicie, jestem w kimonie, dlatego, bo chodzę na karate i się nie przybrałem. Nie zdążyłem. No i teraz otwieram. Karta ta, co była w pierwszym, ale no karta taka jedna karta, ale jakaś mocna. Co? Tylko 90 ma? I 30 uderzenia? Powinno być silne, ale trudno. Tak się prezentuje w środku.
Mhm. To jest jaka?
To jest Flaniwal. Flaniwal.
Pokaż tu.
Flaniwal. Widzicie, tu jest też taka karta, która też ma taką śnieżynkę jak ten Flaniwal. Widzicie? Ta karta tu.
Mhm.
No i otwieram. Dobra, jakoś... O. I tak wygląda. Jest tak samo błyszcząca jak ta. Jak nie widzieliście przez folijkę tą, to teraz zobaczycie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Widzicie, tą kartę dzisiaj dostałem. A tą dostałem chyba któreś okienko na pewno. Ale widzicie, we dwójkę mają śnieżynki tu.
Mhm.
Pewnie, bo to jest zimowe. Ten się nazywa
Eisenbündel.
Eisenbündel. To jest Flanibal.
Okej.
No. Eisenbündel. Będę je trzymał. No i widzowie, to już jest na koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i więc pa!